Witam w kolejnym odcinku Biznesowego Przewodnika. Moją dzisiejszą gościnią jest Anna Bachanek, biznes coach i w zasadzie można by było pewnie wiele wymieniać, ale myślę, że tutaj Ania powie nam zdecydowanie więcej, ponieważ przed nią kolejne piękne i inspirujące wyzwania. Ania jest również osobą wyróżnioną w plebiscycie Menadżer Roku. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, Kasiu.
Tak jak już rozpoczęłam, może zacznijmy od tego, co aktualnie i jakie wyzwania przed tobą, bo już uchyliłam rąbka tajemnicy, a później cofniemy się do tego, jak to się stało, że jesteś w tym miejscu, w którym jesteś.
Hmm. Przede wszystkim dzień dobry i dziękuję za zaproszenie, Kasiu. Mam nadzieję, że ta rozmowa będzie inspirująca i mam nadzieję, że też dla kogoś ciekawa. Dwa słowa o mnie. Hmm. To zawsze ciekawe, jak ktoś mówi, powiedz dwa słowa o sobie, nie? <laughs> Jak szłam tutaj do budynku uniwersytetu, to pomyślałam sobie, że jestem przede wszystkim absolwentką tego, tego uniwersytetu i tutaj kończyłam magisterkę, więc wspomnienia wróciły. Było to już szmat czasu temu. Um, dzisiaj jestem w takim momencie życia, że przede wszystkim jestem szczęśliwym człowiekiem. I to jest dla mnie bardzo ważne. Jestem wieloletnim praktykiem biznesu z doświadczeniem dyrektora H R-u. Dzisiaj jestem właścicielem software'u do zarządzania ludźmi, do kompleksowego zarządzania procesami personalnymi, do budowania sukcesji i do budowania ścieżek kariery. Pracuję również indywidualnie z menadżerami, z przedsiębiorcami jako business coach, jako trener mentalny. I dzisiaj wykorzystuję całą swoją wiedzę i doświadczenie właśnie też pracując, czy to układając procesy w firmach, czy też pracując indywidualnie, wykorzystując swoje doświadczenie biznesowe, ale też wiedzę psychologiczną i takie doświadczenie w ogóle życiowe. I dzisiaj to właściwie z czym się do mnie najwięcej zwracają ludzie, to to, że mają taki, taką gonitwę myśli w głowie, że mają mętlik, tak, że nie czują tego spokoju. Często są wypaleni, nie czują już radości i sensu, albo próbują zrozumieć taką sytuację, w której się znaleźli. Więc to są takie chyba najczęstsze tematy, z którymi się zwracają dzisiaj do mnie ludzie. No tak, to właściwie tyle o mnie. Dzisiaj jestem w takim miejscu i jest to dobre miejsce.
Mówi się, że w zarządzaniu najtrudniejszym czynnikiem do zarządzania jest właśnie czynnik ludzki.
Tak.
Czy, czy również zgadzasz się z tym stwierdzeniem?
Tak, oczywiście. To wiecie, jakby Państwo można mnóstwo takich przykładów bardzo praktycznych podawać.
z biznesu, z życia. Dlatego właśnie dzisiaj jakby wykorzystując wszystkie te doświadczenia, które mam jako menadżer H R, jako H R business partner, jako dyrektor H R-u, współpracując z polskimi i zagranicznymi firmami, wykorzystuję tą wiedzę, żeby stworzyć takie narzędzie, taki, taki software, który będzie wspierał przedsiębiorców, będzie wspierał ludzi. I jakby korzyści z tego widzę bardzo dużo, bo z jednej strony dla przedsiębiorcy, przedsiębiorca ma wgląd w potencjał ludzi, nie? Czyli wie, wie z kim pracować, wie, wie, czy ludzie są gotowi na zmianę, czy są otwarci na tą zmianę, ale też w którym kierunku, zgodnie z ich ambicjami, potrzebami rozwojowy, rozwojowymi można budować ich karierę i wykorzystywać w biznesie. I robię to też po to, żeby dać ludziom takie poczucie, że mogą właśnie rozwijać swoją karierę i swój potencjał zgodnie jakby ze sobą. Nie to, co mi się wydaje, ale faktycznie tak, jak jest. Do tego służy też badanie kompetencji czy testy psychologiczne i to wykorzystujemy faktycznie też w takiej pracy rozwojowej. No, ja widziałam jakby wiele takich, wiecie Państwo, y, y, sytuacji, kiedy biznes się po prostu wysypywał, bo się nie zadbało właśnie o ludzi, tak? Czyli o to, czy są gotowi na zmianę, czy mają wystarczająco informacji. Mm, tak, jak najbardziej, Kasiu.
Czyli skoro jest to takie trudne, to co się wydarzyło w twoim życiu, że akurat taką ścieżkę przyjęłaś?
Taką mówisz H R-ową.
Tak, H R-ową.
<laughs> No ja zaczynałam jeszcze, jak były kadry i płace.
<laughs> Mhm.
<laughs> I był taki moment, że zarządzałam kadrami i płacami, bo w Polsce chyba H R jest od dwudziestu lat, tak mi się wydaje. Więc to jest bardzo młoda dziedzina. I zawsze lubiłam liczby i zawsze rozumiałam liczby. Natomiast bardzo zawsze mnie interesował człowiek i to, jakiego zachowania, postawy wpływają na biznes. I to było jakby bardzo dla mnie interesujące i takie roztłumaczenie w ogóle tych postaw, zachowań, jak one wpływają. I chyba dlatego poszłam w tą, w tym kierunku. Mm, tak, no. Także zaczynałam od kadr i płac, zaczynałam gdzieś tam od księgowości nawet. Nawet zastanawiałam się, czy nie być doradcą podatkowym, bo całkiem dobrze mi w tym szło, ale jednak ciągnęło mnie zawsze w stronę ludzi i to nie żałuję tej drogi. To jest pasjonująca droga i otwiera bardzo dużo y, takich możliwości, ale też y, możliwości nauczenia się o samym sobie.
I w takim razie jakie umiejętności, kompetencje powinny posiadać osoby, które chciałyby w H R-ze rozwijać swoją ścieżkę kariery?
Myślę, Kasiu, że to zależy na jakim, na jakim stanowisku. A patrząc tak na stanowisko na przykład H R biznes partnera, czy stanowisko menedżerskie, czy dyrektorskie, to z jednej strony powiedziałabym, że to są umiejętności takie Roztłumaczania właśnie tych zachowań ludzkich, kompetencji i wpływu na biznes i pokazywania też na, w liczbach, jak to wpływa na biznes, ponieważ biznes też lubi liczby. Z drugiej strony umiejętność zarządzania różnego rodzaju kryzysami, konfliktami, patrzenia też na trendy, to co się dzieje, obserwowania rynku pracy, rozumienia um, pewnych właśnie trendów, czyli na przykład to, że dzisiaj mamy bardzo niskie bezrobocie na rynku pracy, mamy wciąż wysoką inflację, czyli przedsiębiorcy jakby wciąż borykają się z bardzo dużą presją płacową. To, że mamy coraz mniej ludzi dostępnych na rynku, a na przykład u naszych sąsiadów, u Niemców jest bardzo dużo ofert pracy dla naszych specjalistów. To znaczy, że ci ludzie wciąż odpływają z rynku pracy i mamy bardzo dużą dziurę. Tak? Trzy czwarte bodajże według jakiegoś raportu, trzy czwarte pracodawców firm boryka się z brakiem dopasowania takiego kompetencyjnego do swoich potrzeb, ale też w ogóle z brakiem kandydatów odpowiednich do, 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 do firmy. Więc um, taka umiejętność też przewidywania pewnych rzeczy. Um, myślę, że też duża odporność psychiczna, bo jednak H R-owiec, no wiecie Państwo, mierzy się z bardzo dużą ilością różnego rodzaju sytuacji konfliktowych, emocji ludzkich, e, zmian, no i też potra- potrzebuje tym zarządzić. Więc z jednej strony menadżerowie, liderzy, którzy czasami też nie do końca rozumieją pewne rzeczy, które potrzebujemy zrobić, z drugiej strony zarząd czy właściciel, a z trzeciej strony pracownicy. Więc to jest taka rola naprawdę takiego lawirowania i ja mam też bardzo dużo takiego szacunku do tego zawodu, bo z jednej strony on jest taki trochę z tyłu i jest, jest to funkcja wspierająca i powodująca, że przede wszystkim menadżer i pracownik realizuje swoje cele biznesowe, taka pomagająca, a z drugiej strony no, bardzo wiele trzeba wykonać takich ruchów, żeby umożliwić właśnie te, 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 ten rozwój biznesu i rozwój ludzi. Dobrze poukładać procesy, rozumieć jakby pewne zjawiska, umieć prze, czasami mm, wywierać wpływ i jakby nakłonić, pokazywać pewne trudne też sytuacje, tego czego czasami lider czy biznes nie chce widzieć. Więc bardzo, bardzo trudna rola, natomiast dająca też dużo satysfakcji.
Czy mm, powiedziałaś, że y, H R y, jakby rozwija się u nas mniej więcej od około dwudziestu lat.
Mm.
Y, czy widzisz, że jego rola w najbliższym czasie będzie y, jeszcze większa?
Na pewno. To, to też, co wspomniałam na temat rynku pracy.
To, że widzimy, że jest coraz mniej ludzi na rynku dostępnych, ale też widzimy takie zjawiska jak bardzo niskie zaangażowanie. I to Instytut Gallupa podaje, że w Polsce jest to zaangażowanie na poziomie czternastu procent, w Europie trzynastu procent. Natomiast jest też zjawisko, które znamy od dawna, o nim jest głośno od niedawna, czyli to quiet quitting słynne, czyli takie ciche mm, odchodzenie z pracy, czyli robię tylko minimum tego, czego się ode mnie wymaga. Um, więc tu nie mam jakby mowy o tym, że robię coś ponadprzeciętnie, że mam to serducho do pracy, tak, mam to zaangażowanie. Raczej, że no właściwie robię tyle, żeby mnie tam nikt nie, nie pociągnął do jakiejś odpowiedzialności. No i tutaj nie ma możliwości wtedy mówienia o tej takiej budowaniu lojalności, o, wiecie Państwo, takim jakości, wyjątkowości, nie, pracodawczy czy marki. Więc rola H R-owców będzie na pewno rosła, bo ja nawet dzisiaj pracując i rozmawiając z przedsiębiorcami, w momencie, gdy rozmawiam z nimi właśnie o wdrożeniu takiego kompleksowego, systemowego podejścia do rozwoju ludzi, ja słyszę, że widzą tą potrzebę. I są coraz bardziej świadomi tego, że bez takiego podejścia systemowego, strategicznego nie dadzą rady w przyszłości, bo ludzie odpływają, zostają bardzo duże czasami wyrwy w biznesie. Wyobraźcie sobie Państwo, że odchodzi jakiś człowiek i czasami jeden proces jest postawiony, bardzo ważny dla klientów, na jednym człowieku. I to jest, to jest praktyka, to, to nie są, <laughs> to nie jest fikcja. Odchodzi taki człowiek, no i właściwie firma rozkłada ręce. Więc ja rekomenduję każdemu budowanie na przykład zastępowalności, sukcesji, po to, żeby właśnie zabezpieczyć biznes, po to, żeby budować to bezpieczeństwo biznesowe, ale też taką odporność na różnego rodzaju turbulencje.
<clears throat> Aniu, masz bardzo bogate doświadczenie również korporacyjne.
Mm.
Wiemy już, że zajmowałaś się kadrami i płacami, a jeszcze w tej swojej ścieżce kariery, gdybyś mogła nam przybliżyć, co dokładnie, jakie czynności do ciebie należały, czym się zajmowałaś?
To przede wszystkim było zarządzanie zespołem, tak? I to był zes- zwykle zespół i kadrowo-płacowy, i taki rozwojowy, H R biznes partnerowy. To było również wspieranie biznesu, takie strategiczne wspieranie biznesu, żeby roz-, faktycznie jakby osiągnął swoje cele biznesowe. Tworzenie y, takich kultur y, wspierających realizację wyników, tworzenie strategii rozwojowych. No to były przede wszystkim tego typu te obowiązki, ale też umówmy się, że zderzałam się z wielko-, wieloma różnymi zjawiskami, które normalnie w korporacjach występują. Więc i konflikty, i różnego sytu-, takie sytuacje etyczne, Um, I dotyczące fraudów, no przeróżne takie też trudne sytuacje, które też mają miejsce w korporacjach i one są normalnym, normalnym zjawiskiem. Znaczy może nie to, że normalnym, ale one występują po prostu, tak.
Występują oczywiście. A co uznałabyś za swój taki największy sukces w całej swojej karierze zawodowej?
Hmm. Myślę, Kasiu, że to, to jest tak, że sukcesy w życiu przeplatają się z kryzysami. I tych sukcesów y, było trochę w moim życiu, ale było też sporo kryzysów. I zaraz ci odpowiem być może, co było moim takim największym sukcesem, natomiast myślę sobie też, że te kryzysy, które się zdarzają w życiu, ja je traktuję jako taką furtkę do wzrastania.
Coś cennego.
Tak, to jest ogromna lekcja, ale też to jest taki powrót do swojej autentyczności, do swojej prawdy, do przypatrzenia się sobie. I mm, pracując właśnie tak zawodowo jako szef H R-u, często miewałam takie kryzysy i to była taka okazja do przypatrzenia się sobie, do autorefleksji, do popatrzenia, czy to jeszcze jest moje, czy to jest zgodnie z moimi wartościami. Często ciało też mówiło już dosyć, nie? Gdzieś się nadwyrężasz, coś robisz nadwymiarowo. Więc y, kryzysy są też jakby bardzo cenne i bardzo, ja, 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 ja je bardzo doceniam w moim życiu, naprawdę, bo to jest taki moment, kiedy ja mogę się przyjrzeć sobie, nie? Mm. Natomiast jeśli mnie pytasz o sukcesy, to myślę, że chyba największym sukcesem było to, że być może dałam wiatr w skrzydła e, liderom, e, moim pracownikom. Wykształciłam sporo H R biznes partnerów, sporo menadżerów, dyrektorów. I też mam nadzieję, że miałam też duży wpływ taki pozytywny na ich życie. Z wieloma się też przyjaźnię. Pomimo tego, że już nie pracujemy razem, to mam wiele przyjaciół właśnie z tego czasu, kiedy pracowałam z nimi. Więc to są chyba największe sukcesy tak naprawdę. Też ogromną radość sprawia mi to, jeśli mogę poukładać procesy i, i widzę, że te procesy, że to działa, wiesz co, ale też wspiera nie tylko wzrost biznesu i realizację celów biznesowych, ale też widzę, że ludziom jest trochę łatwiej.
Że to działa.
Czyli jak tworzymy te procesy personalne, to kładziemy takie trochę tory, ja się śmieję, nie? W firmie, czyli ludzie wiedzą, w czym się poruszać. Jak ludzie wiedzą, jak się poruszać, mają wytyczone te tory i wiedzą, czego się od nich wymaga, to trochę jest łatwiej wszystkim, czyli Na, na, na przykładzie właśnie takich procesów, na przykład jak budujemy systemowe podejście do rozwoju ludzi, to dzięki temu jest większa transparentność w firmie, tak? No bo łatwiej podejmuje się decyzje, czyli jeśli my pracujemy nad kompetencjami, my badamy ten potencjał pracowników, to i budujemy właśnie sukcesję, ścieżki karier, jest to systemowe podejście do ludzi, to buduje się taka bardziej transparentna kultura organizacyjna i ja głęboko wierzę w to, że buduje się też większe bezpieczeństwo psychologiczne dla ludzi. I to jest w dzisiejszych czasach nie do przecenienia. Więc to też mi sprawia wielką radość. Jeśli miałam gdzieś okazję się przyczynić właśnie do tego, że poukładałam procesy i dzięki temu, dzięki temu i organizacja wzrastała i realizowała swoje wyniki, ale też ludziom było łatwiej, bo czuli się bardziej, że są w bardziej transparentnym środowisku, że decyzje są podejmowane bardziej fair, tak, bardziej sprawiedliwe dla nich. To, to też mi sprawiało wielką radość i wciąż mi sprawia to radość, bo dzisiaj z punktu widzenia właściciela też takiego narzędzia, które oferuję, też to robię i to jakby widzę w tym bardzo duży sens.
I ostatnie pytanie, tak na koniec. Gdybyś miała naszym słuchaczom powiedzieć, co powinni zrobić dzisiaj, żeby w przyszłości w obszarze H R-u osiągać sukcesy?
Ufać sobie, zastanawiać się, czasami stawać i zastanawiać się, czy to, co robię, jest jeszcze moje, czy to jest zgodnie z moimi wartościami. Szukać pomocy, prosić o tą pomoc. I robić coś z pasją, to, co lubią faktycznie. To chyba to są najważniejsze rzeczy. Dzisiaj jakby bardzo dużo mamy takich y, sytuacji, osób, które są albo wypalone, albo, y, albo nie, satys- nie są usatysfakcjonowane z pracy. To wiele raportów też pokazuje, prawda? Wypale...
Ciężko wtedy o sukces.
Tak, że wypalenie w ogóle nasz, nasz, nas Polaków jest ogromne, tak? Więc ja bym powiedziała, żebyśmy się zatrzymali czasami, zastanowili się, czy to, co robimy, jeszcze nam sprawia radość i być może poszukali. No i chyba jedna najważniejsza rzecz, taka też kompetencja, jeśli pytasz o jeszcze kompetencje te do rozwoju, to jest budowanie samoświadomości. Czyli takie właśnie zatrzymanie się, przypatrzenie się, autorefleksja, poznanie siebie, nie tylko swoich mocnych stron i tych ciemnych stron, które każdy z nas ma, ale też <clears throat> w ogóle zatrzymanie się, zastanowienie się właśnie, czy to jest jeszcze moje, czy gdzieś robię coś w nadmiarze, nie?
Poznanie siebie.
Czy robię coś nieadekwatnie. Więc ufajmy sobie i bądźmy dla siebie też dobrzy, życzliwi, to chyba jest bardzo ważne.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Moją gościnią była Anna Bachanek, właścicielka ForEmplo. Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja, żeby o tym narzędziu porozmawiać i jeszcze się spotkamy.
Coach biznesowy i osoba z wieloletnim doświadczeniem, wieloletni praktyk w obszarze H R-u.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, Aniu.
Wszystkiego dobrego.